W dzisiejszym filmie zagrałem w Bedwarsy, ale mogłem zabijać tylko z Knocksticka. Jak mi poszło, zobaczycie w dalszej części materiału, a teraz możecie zostawić suba z dzwonem i łapkę w górę. Oraz jakiś pozytywny komentarz, gdyż to pomaga w robieniu zasięgów. To już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Generalnie widzowie, to ja już kiedyś nagrałem taki challenge na moim kanale, to już półtorej roku temu jakoś. No i nie wiem, jak to tym razem pójdzie, ale to jest pierwsze podejście. No i coś nie wiem, nie jestem jakoś entuzjastycznie na to nastawiony, ale mam nadzieję, że dam jakoś radę. Dobra, no to mnie stać na tytułowego Knocksticka oczywiście. No i pyk. Dokupię sobie jeszcze narzędzia, bo bardzo mi się przydadzą. Na rapanie mieczyku tutaj odłożymy. No i ja bym trochę przytryhardował, chociaż ciężko by było. Tutaj niebieski próbował się budować. Dobra, lecę, lecę, lecę. Mam nadzieję, że nie zapomniałem tak trochę formy na Bedwarsach. Ojć, w menu wszedłem. Chyba nie, pan niebieski wyszedł, ale nie, nie wyszedł. No to dawaj, szybko podjeżdżamy. Oj, macy mi się troszkę skończyły. Oraz laga dostałem. Dobre informacje to nie są. Ale przeczekam, aż on się do mnie dobuduje. Zbiorę sobie diamenciki, najwyżej wyrzucę, jak on do mnie dojdzie. On tutaj próbuje się dobudować. Czy on skoczy, czy co zrobi? Dobra, ziomek tutaj się buduje, tak, o, do góry. Nie wiem, ja go nie zepchnę chyba. Ciężko by było. Jedynie tutaj jakoś, ale postaram się. Ojć, lagi. Tutaj ziomuś tak trochę nie ogarnia. Ja bym sobie to zostawił to i skoczył do Voida. No, w tej sytuacji akurat nic bym nie zrobił. Nie byłoby szans. Dobra, tutaj pozbierałem troszkę. Się przydadzą o wiele więcej maców na tą mapę. Pierwszy raz w ogóle tą mapę gram. Nie wiem, jakaś dziwna jest. Oczywiście mieczyk odłożyłem. Dobra, lecę. Pyk, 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 pyk. Obuduję łóżko. Tak, żeby się zabezpieczyć chociaż troszkę. Kolega niebieski tam dalej stoi u siebie. A mój knockstick ląduje do mnie. I mam 5 diamencików. Ulepszę sobie protkę, trapa, no i kopanie, bo to mi się najbardziej przyda. I cyk protka, kopanie, no i trapa to tego oczywiście. Dobra, uzbierałem jeszcze trochę złota na secik. Secik się przyda, jakby miała być jakaś dłuższa klepa. I gościu do mnie idzie. Nie mogłem go odrzucić, ale killa zrobiłem, co mnie cieszy, bo fajnie tak killa dostać. Problem jest w tym, że ja nie mam żadnych szans, jakbym miał się klepać. No właśnie, kolejny tutaj idzie.
No i jakbym miał się klepać, to ja nie mam z nikim żadnych szans. Więc wolę tak przeczekać na początku i pospychać jakoś. Dobra, zakupię kilka fireballi. Na tyle mnie było stać, pyk. No i przejdę się do tego niebieskiego jednak, bo troszkę mnie zdenerwował kolega. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mam blisko do niebieskiego. Jego łóżko już jest moje. I cyk. Dobra, zniszczone. Niby jakieś minimalne szanse są, żebym ugrał tą arenkę. Tak pierwszą to by bardzo oddało nawet. Tylko że muszę zagrać jakoś taktycznie. Kupię znowu Firebola. Przydadzą może mi się refy? Na pewno się przydadzą. No i kupię oczywiście TNT. Jeszcze troszeczkę wełny mi się przyda. Dobra, chyba jestem gotowy na jakąś lepszą walkę. Tutaj szary coś próbuje. Ale czy mi się uda go zabić? To nie wiem, miałem zabijać tylko z Knocksticka. Dobra, on tu leci. Ja mu tak jakoś plecy zrobię. No i zginąłem. Dobra, druga gra właśnie wystartowała. Czy lobby jest dobre, to ja wam nie powiem. Ale mam nadzieję, że jest takie w miarę moich możliwości. Dobra, na tej mapie szybko leci generator, lecz złoto troszkę tak przymula. Przydałoby się troszkę szybciej. Tym bardziej, że widzę, że tam już endstone'em tam daleko ktoś obudował. Dobra, mój knockstick ląduje w moich rękach. Oczywiście wełna kupiona, no i narzędzia. Generalnie to ja nie wiem, czy ja mogę sobie pozwolić, żeby tak głośno mówić, bo jest godzina północ 32. Nie wiem, jak to określić, ale chyba tak to powiedzieć. Dobra, tutaj na koleżkę się rzucę. Jak na razie w budowaniu mostu jestem tak jak kiedyś, czyli może, może. Jestem u kolegi. I czy go zepchnę? On sam postawił TNT. Dobra, tutaj odczekam na niego znowu. Pyk. Dobra, poleciał. Już jego łóżeczko zniszczyłem. Teraz tylko muszę poczekać na niego znowu. No chodź tu, mordo. Dobra, <laughs> jakoś go zabiłem. Chociaż trafić go nie mogłem za Chiny. Za Chiny go trafić nie mogłem. Jakoś dałem sobie z nim radę. To jest moja w tym odcinku chyba pierwsza tak rozwalona drużyna, powiedzmy. Czy na secik mnie stać? Jeszcze nie. Ale endstone na pewno mi się przyda. Bym zebrał chętnie, ale nie wiem, czy mi się opłaca. Tam widzę białego, który się buduje. On pewnie będzie chciał się do mnie jeszcze zbudować. Odłożę wszystko do Ender Chesta, no i znowu skoczę do Voida. Bo czemu nie? Generalnie to jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie patyk w komentarzu, a oczywiście przypnę wam serduszko. Mojego patyka właśnie tutaj przejąłem z Ender Chesta. Secik sobie kupię, oczywiście refilka, TNT, dwa firebole, na wełnę mi nie starczyło. Ale na szczęście mam jeszcze zapasy żelaza. Dobra, gościu u mnie jest.
Czy go zabiję, to nie wiem. Dobra, zepchnąłem go jakimś cudem. Gościu latał, skakał, biegał jak jakiś małpiszon. A do Ender Chesta jeszcze przez przypadek moją wełnę schowałem. Unlucky. Tutaj mniej więcej sobie poukładałem. I teraz mam bezpośrednie przejście do białego. Jakimś cudem mogę go rozwalić. A nie, ktoś już mu zniszczył łóżko. Czerwony. Czerwony jest tutaj, czyli teoretycznie bym mógł jakoś szybko do niego przejść, ale czy uda mi się ugrać tą arenę, no to trochę wątpię szczerze. Dokupię sobie jeszcze dwa refilki. Biały poleciał na środek, a czerwony próbuje mi zniszczyć most. Tutaj się podbuduje, ale coś czuję, że on może trzymać fireballę czy coś, więc tak troszkę ryzyk fizyk. Dobra, on nie trafił. Biały próbuje na niego pójść. Nie wiem, możemy tak jakoś się sfokusować, ale ja wolę mieć killa, szczerze. Dobra, <laughs> zabiłem białego. Wiem, że miałem zabijać knockstickiem, no ale chciałem się poświęcić tak troszkę. Dobra, ziomeczek miał 4 emeraldy, za które mogę kupić perełkę. Jak kupię perełkę, jakoś bym go zepchnął i rozwalił mu łóżko, to gierka jest ugrana. Dobra, perełka zakupiona. Troszkę ulepszę narzędzia. Kompas może schowam. Jeszcze jeden ref mi się przyda. No i chyba się teleportnę do niego. O ile widzowie znam moje umiejętności zrzucania pereł, no to troszkę mam złe przeczucia co do tego planu, ale warto ryzykować. Pyk. Dobra, wrzucam perełkę. Stawiam TNT. I jego łóżko jest moje. Wygrałem gierkę. No to dzięki wam widzowie za oglądanie. Piszcie następne challenge w komentarzach. No i do następnego. Siema!